Siemano, z tej strony X, to jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon dwa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowe itemki, które zostały do, dodane do gry. Yy, kurde, tylko trzeba to naprawić. Dobra, działa. Yy, tak więc, tak, są, zostały dodane dwa itemki z tego co wiem. Yy, jeden jest do, do zdobycia w tym oto sklepie, jakby... No ten sklep, do którego najczęściej będziecie chodzić najprawdopodobniej, bo jest on tuż przy spawnie i przy tych wszystkich działeczkach. E, tak więc, no, wchodzimy sobie. I z tego co wiem, to zostały tylko dodane dwa itemki, nic więcej. Ale tak, to jest zielona torba jakby candy, cukiereczków, jakiejś kurde słodyczy, wszystkiego co jest tam. Yy, przecież wszyscy wiemy, że to będą batoniki, więc no, tylko będą po prostu inne. Yy, w ogóle nie wiem, czy da się to otwierać, chyba się nie da. Zawsze tak było, że się nie da. Hmm, da się otworzyć. No. Czyli jednak da się otworzyć. Myślałem, że dopiero... Chociaż czekajcie. Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest pierwszy. Dobra, nie wiem, tak czy jak kupię sobie <laughs> jeszcze jedno, bo nie chciałem tego otwierać teraz. Mm. I tak. Otwieramy sobie to potem, jak już będę miał tego dużo, bo nie ma co. Będziecie pewnie teraz będą tak jak kiedyś, że będą tutaj różowe. Chociaż nie wiem, ale pewnie będą te różowe też do znalezienia. Więc sobie trzeba będzie nakupować tego dużo i po prostu otwierać, żeby znaleźć różowe, bo różowe jest dużo warte. Yy, tak, ja sobie kupiłem tylko jedno, ale na pewno sobie kupię więcej tego. Yy, panie, to jest prywatny most, proszę, proszę tutaj wyjeżdżać stąd. <laughs> Czekajcie, jeszcze zrobię coś takiego. Nie ma wyjazdu. Dwie stówki za wjazd. O nie, drzewo! Dobra, trzeba to drzewo uciąć. Znikniesz? Dobra, poszło. Mm. Kolejne, z tego co już pewnie wiecie też, kurde, człowieku, daj mi przejechać mój prywatny most. Yy, jak wiecie, to zazwyczaj w Halloween to po prostu było u Boba i w zwykłym sklepie tym. I tak jest też teraz. Yy, chociaż mogliby coś jeszcze dać ciekawszego. Na przykład tam, tam gdzie jest labirynt, tam jest sklep z obrazami. Chociaż ch- chyba tam nic nie ma, ale nie mam pewności stuprocentowej oczywiście. Yy, tak, więc no, tutaj jest nasz Bobik. I no, nie ma nic więcej. W ogóle kiedyś tutaj było oko. Ha, różowe.
Tak, siedem stówek. Więc kupujemy sobie to za siedem stówek. I idziemy z tym na bazę. To też da się otworzyć? Tak, da się otworzyć. Tak więc, tak. To było siedemset, a tam to ile było? trzysta czy sześćset? Już, już nawet nie pamiętam. Ale sobie szybko pojedziemy na bazę. Tak, co, ostatnio chyba w zeszłym roku były drewniane te takie y, dynie jakby i... Um, co jeszcze było? To było chyba... Nie pamiętam, czy to było w zeszłym roku. Były takie zwykłe i były jeszcze różowe chyba były, czy fioletowe, czy coś takiego. Więc tak, szybko otworzę te drzwi. Ale chyba, w, nie, nie pamiętam, Ch-, poprzedni Halloween chyba jeszcze miał tą siekierę Candy, Candy Corn Axe, która w sumie nawet nie pamiętam dlaczego była, chyba była do Spookwooda. Yy, tak, jeszcze Spookwood w ogóle jest teraz, więc jeśli kto, komuś się chce szukać, to można sobie polatać po mapie tym sposobem, co pokazywałem o, rok temu chyba. Tylko będę potrzebował kawałek szkła duży, a nie wiem, czy mam ten kawałek szkła. Mm. Chyba nie mam. Można spróbować to jeszcze z tym. Nie wiem, czy zadziała. Wątpię, żeby zadziałało. Nawet nie pamiętam, jak to się robiło. Chyba stawało z przodu. I może tu się łapało. Może... Już nawet nie pamiętam, musiałbym obejrzeć ten film, co nagrałem kiedyś. Chyba tak się to robiło, tylko po prostu trzeba to z szybą zrobić. Mm, może znajdę jakąś szybę. I... O, to może zadziałać. Jest szansa na to. Jezu, ile to jest itemów. O, taka głowa... Nie, ta głowa była chyba w zeszłym roku. Nie pamiętam dokładnie. A te woreczki... Woreczki były takie. O, takie były rok temu chyba. Bo te były pierwszy raz, jak to dali. Dobra, wyjmę teraz to. Tak. Dobra, nie wiem, czy się uda na tym. Spróbuję tak. Chyba tak się to robiło.
Dobra, <laughs> nie wiem. Yy, ale tak czy jak ja to robiłem zawsze z szkłem, tymi szybami takimi największymi chyba. Yy, I to działało bardzo fajnie. Oczywiście, jeśli szukacie Spookwooda, to można też po prostu autem sobie jeździć. Ja sobie tutaj odłożę te itemki. I tak szybko się zerknę, czy nie ma Spookwooda. Tam to wyglądało jak spook wood, ale to jest drzewo, które właśnie e, jakby testuje lagi, które są na tym serwerze i powoli spada. Ach, takie lagi są na tym serwerze, że to że tak się dzieje. Mm. Ostatnio jak Spookwooda w ogóle znalazłem, to był chyba tam. Y, to było na filmie. Jak nagrywałem właśnie rok temu. Czy to nawet, nie, to nie było, to było rok temu chyba, nie dwa lata temu. I wtedy drzewo było takie niezbyt duże, ale pamiętam, że wtedy ktoś już tam siekierą walnął, żeby było, żeby było jego, ale chyba mi się udało zabrać po prostu, więc, więc nawet fajnie. Nie ma tam nic. Nigdzie. Bo to się na tych y, kawałkach jakby, jak to się nazywa? Na tych cegłach też, <laughs> na tych kamieniach jakby respi. <clears throat> Ale ja sobie pojadę na wulkan. Y, właściwie tam polecę. Utnę sobie kawałek. Taki nie za duży, nie za mały. Tutaj będzie dobrze. No, to dalej działa, więc jest dobrze. Ale to wysoko jest. Jeszcze na to bym chciał wlecieć. No nie. Spadło mi. A tu są jeszcze. Trzeba szybko ściąć. Ale nic chyba nie widzę. W sensie jest duża szansa na to, że już ktoś zabrał. Money, please. Milion. Nie, nie, nie daję miliona. O kurde, ale to słabe jest. No zniszczysz to. Powinno się udać. Kurde, jak blisko. Tragicznie mi idzie teraz. Za pierwszym razem poszło, teraz już nie. O, ładnie. Teraz szybciutko zobaczymy, czy z wulkanu nic nie będzie widać. Może się okaże, że akurat będzie. To mnie zmyliło, bo to te, te bezliście wyglądają bardzo podobnie. Czy to jest tam? Nie, to jest skała. Nie wiem, nic nie widzę za bardzo.
Chyba nie ma nic. Tam chyba też może być, na, na drugiej wyspie to nie będzie widać. A czy właściwie to jest ta sama wyspa, bo tutaj jest połączona. Ale mi chodzi o drugą część jakby. Chyba nie ma. No, pusto jest, strasznie pusto. No, tak więc w sumie w tym filmie to tyle chciałem wam pokazać, że są nowe itemki, że Spook Wooda można już szukać. Tak więc no, to by było tyle. Widzimy się już w kolejnym. Siema.